Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Potwierdzamy dziś, dajemy radę każdemu, kto interesuje się roślinami i ich zdrowiem. Rozmawiamy o paszportach dla roślin, które będą obowiązywać w Unii Europejskiej od 14 grudnia. W studiu ponownie pani Agnieszka Górska, dyrektor Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Po bardzo pracowitym dyżurze telefonicznym mnie pozostała sympatyczna rola podsłuchiwacza. Stąd wiem, że niekwestionowanym bohaterem tego <laughs> dyżuru, tak jak chyba należało się spodziewać, była ćma bukszpanowa. Zanim rozwiniemy temat i powiemy, dlaczego właściwie o niej dziś mówimy, to wyjaśnijmy, jak się jej pozbyć, jeśli jest taki sposób, bo tego dotyczyły głównie pytania.
Panie redaktorze, zanim wyjaśnię wszystkie szczegóły dotyczące <laughs> bytności ćmy bukszpanowej w naszym kraju, to chciałabym sprostować pewną rzecz, dlatego że paszporty roślin nie obowiązują jak gdyby od tej chwili właśnie tego 14 grudnia, ponieważ część roślin była paszportowana już od bardzo dawna.
Aha.
W tym momencie, tego 14 grudnia, jak gdyby tylko zwiększony jest ten asortyment i w zasadzie wszystkie rośliny do sadzenia będą musiały poruszać się po obszarze Unii Europejskiej z paszportem. Także nie jest to jakaś zupełnie nowa rzecz. Jest rozszerzony jak gdyby zakres tych roślin, dla których paszporty obowiązują. I druga bardzo ważna rzecz, którą może w tej chwili jeszcze powiem, zanim przejdziemy do niezwykle ciekawego tematu ćmy, jest taka, że w tej chwili producenci tego materiału roślinnego przeznaczonego do sadzenia będą mogli być upoważnieni przez naszą inspekcję do wydawania tych paszportów samodzielnie. Dlatego ja chciałabym tutaj w tym miejscu zaapelować do wszystkich osób, które produkują materiał roślinny, które w jakikolwiek sposób tym materiałem siewnym, przepraszam, roślinnym, tak, <laughs> siewnym też, tak jest, które nim w jakiś sposób obracają, prowadzą jego sprzedaż na giełdzie, są dystrybutorami, czy też również takimi sprzedawcami być może detalicznymi, ale którzy od czasu do czasu sprzedają jakieś ilości hurtowe, aby zainteresowali się tym tematem.
No siewnym też. <laughs> Siewnym też, to jeszcze materiały do okulizacji, kto wie, to wie.
I naprawdę bardzo, bardzo prosimy o to, żeby sprawdzić nasze strony internetowe, zadzwonić do inspekcji i dowiedzieć się, w jaki sposób w tej chwili należy postąpić, aby można było w sposób prawidłowy tymi roślinami obracać.
Sądząc po pani dyrektor, to kontakt będzie na pewno sympatyczny i odpowiedź będzie o charakterze przyjacielskim. To jeszcze system Traces, o którym wspomnieliśmy. To jest tylko uwaga dla profesjonalistów.
Tak, także prośba do importerów, aby właśnie zgłaszali się do nas i rejestrowali, zanim tak naprawdę będą zamierzali przeprowadzić jakiś import, ponieważ tak jak wspomniałam, będzie tak, importu spoza Unii Europejskiej.
Też można pytać, tak? No właśnie, to dotyczy importu spoza Unii Europejskiej, to jest istotne.
Czyli paszporty obowiązują na terenie Unii Europejskiej, natomiast w stosunku do importu jest wymagane oczywiście świadectwo fitosanitarne z kraju pochodzenia i każdy, kto importuje jakiekolwiek rośliny, będzie musiał być w tym systemie Traces.
O.
Należy o to po prostu zadbać wcześniej, żeby 14 grudnia nie było jakiejś niespodzianki na granicy.
W takim razie, skoro ćma bukszpanowa, prócz tego, że jest bohaterem negatywnym naszej rozmowy, to może również jest jakimś rodzajem przynęty. To zostawmy ją na koniec. Pytanie dotyczące paszportów znowu dla roślin. Skoro wydają teraz, czy będą mieli upoważnienie do wydawania ich producenci, czy dotyczy to również tych osób, które sprzedają materiał w internecie?
Właśnie tak, to jest bardzo duża zmiana, ponieważ każda osoba, która będzie chciała prowadzić sprzedaż internetową, będzie musiała się w naszej inspekcji zarejestrować, a dotychczas nie było to konieczne. I oczywiście będzie musiała sprzedawać i nabywać rośliny, które są z paszportami. Także jeśli Państwo będziecie kiedykolwiek kupowali jakieś rośliny przez internet, należy tych paszportów żądać, bo jest to jakby zapewnienie, że ten materiał pochodzi z miejsca produkcji, które jest no, prowadzone w sposób profesjonalny i te rośliny są po prostu zdrowe.
To w takim razie co teraz będzie robić inspekcja, skoro badać zdrowie roślin, czy sadzonek, czy materiału będą się tym zajmować producenci?
Inspekcja nadal będzie robiła to, co robi, <laughs> czyli będzie nadzorowała cały ten obszar zdrowia roślin, ponieważ my czasami nazywamy siebie takimi lekarzami od roślin.
Nie tylko.
Tak.
Od środków chemicznych i tak dalej.
<laughs> Oczywiście tak, w zakresie działalności inspekcji jest jeszcze nadzór nad nasionami, całym materiałem siewnym oraz nadzór nad obrotem i stosowaniem środków ochrony roślin.
Czy to prawda, że można do państwa się zgłosić, jeśli jest jakieś podejrzenie, że roślina jest zarażona, że taką kupiliśmy i państwo w laboratorium będą to badać? Tylko proszę dobrze zastanowić się nad tym, co pani powie teraz, bo reakcja może być bardzo żywa.
Oczywiście, ponieważ naszą jakby rolą i misją jest to, żeby służyć społeczeństwu i to nie tylko w tych takich najtrudniejszych sytuacjach, gdzie producentom służymy naszą wiedzą i radą, kiedy dochodzi do rzeczywiście rozprzestrzeniania jakiegoś organizmu kwarantannowego, a te organizmy są niestety bardzo niebezpieczne z bardzo wielu powodów. Między innymi również z takich, które doprowadzają do dużych strat gospodarczych przez to, że na przykład nie ma jakichś środków zapobiegania chemicznego i trudno sobie po prostu jest z nimi poradzić. Ja tylko może dla przykładu powiem, że w tej chwili już w Europie rozprzestrzenia się taki nicień, którego łacińskiej nazwy nie powiem, węgorek się nazywa po polsku. I tak, <laughs> jest bardzo wstrętny.
Wstrętnie.
Natomiast w krajach, w których występuje, na przykład w Hiszpanii, już 120 milionów euro zostało wydanych na to, żeby sobie z tym nicieniem poradzić. To jest nicień, który żyje na sośnie, więc proszę sobie wyobrazić, co by stało się, gdyby on przedostał się do Polski. W naszym kraju prawie 60% drzewostanu to jest sosna. I my właśnie zajmujemy się tym, badamy, sprawdzamy, monitorujemy, pobieramy ciągle próby, żeby każda przesyłka była bezpieczna, więc pobieramy próbki i sprawdzamy, czy czasami właśnie tych organizmów kwarantannowych tam nie ma.
Pani Agnieszko, pani dyrektor, bardzo proszę, <laughs> ćma bukszpanowa. Niewiele już mamy na to czasu. Przykład organizmu, tak to ujmijmy, który robi spustoszenie między innymi dlatego, że jest w naszym środowisku nieznany i przyrodzie jako takiej, która nie potrafi się bronić, i nam, ludziom, którzy też nie do końca wiemy, skąd się to wzięło. Jest obcy i dlatego tak sobie w naszych ogródkach rozrabia. No i po to są przeróżne inspekcje i paszporty, żeby takich przypadków było jak najmniej. Nie będę mówił o kompetencjach, bo nie do końca ta ćma jest państwa problemem, ale za to pani wie, co z nią zrobić, mam nadzieję.
Tak, no niestety jest to przykład takiego organizmu, który jest organizmem inwazyjnym i rozprzestrzenia się w zasadzie w tej chwili po całej Europie no, w sposób taki niekontrolowany.
Jeśli mogę prosić o kilka zdań tylko.
Inspekcja oczywiście, kontrolując sadzonki, ma nadzór nad tym, żeby ona się nie rozprzestrzeniała z tym, co Państwo kupujecie, ale ponieważ jest to motyl, który przelatuje do 5 kilometrów, więc trudno naprawdę jest zapanować nad naturą. To, co ja bym mogła w tej chwili w skrócie Państwu polecić, jeżeli Państwo macie wystarczająco dużo cierpliwości i miłości do swoich bukszpanów, to bardzo proszę teraz, zanim jeszcze spadł śnieg, albo ewentualnie wiosną, kiedy już ten śnieg ustąpi, dokonać bardzo dokładnego przeglądu tych krzaczków. Powinniście Państwo znaleźć tam poczwarki, które są w takich kokonach ze zlepionych listków.
Od środka, od środka.
Od środka, tak, no w zależności od tego, gdzie ten bukszpan został zaatakowany, ale rzeczywiście ma Pan rację, że czasami z zewnątrz w ogóle nie widać, że te gąsienice tam żerowały i w tej chwili będą tam te poczwarki.
Dziękuję. Jak pożółknie, to już jest po wszystkim.
No to jest czasami już za późno. Należy bardzo dokładnie wszystkie te poczwarki znaleźć, wybrać. Niestety, bardzo jest mi przykro to powiedzieć, ale je należy zniszczyć, dlatego że jeżeli je wyrzucimy na kompostownik, gdziekolwiek indziej, to proszę mi wierzyć, że na pewno motyle wylecą.
Zniszczyć.
Natomiast na wiosnę, kiedy już pojawią się gąsienice, bardzo dobrym jakby taką metodą, która również niestety wymaga zaangażowania i cierpliwości, ale przecież rozmawiam z ogrodnikami, <laughs> więc myślę, że na pewno ją Państwo macie. Należy po prostu rozkładać folię pod krzaczek i otrzepywać bardzo dokładnie i w miarę mocno te...
Opryski, opryski.
Niechętnie.
To znaczy mieszkamy w domach. Są to przynajmniej państwo, którzy do mnie dzwonili. Mają ogródki działkowe. Ja szczerze powiem, nie polecam chemii, ponieważ chemię trzeba stosować w sposób bardzo właściwy, zgodnie z etykietą. Nigdy nie należy podwajać dawek, bo lepiej będzie działało. To jest nieprawda. To jest tak jak z antybiotykiem. Jeżeli jest zapisana taka dawka, to znaczy, że ona jest skuteczna. I na pewno też trzeba te zabiegi powtarzać, ponieważ ćma ma 2-3 pokolenia w roku i te gąsienice po prostu będą się pojawiały ciągle.
Oj, czuję, że będziemy się jeszcze spotykać chyba. <laughs> Pani dyrektor, zwłaszcza, że przyszły rok będzie bardzo ważny w jednym zdaniu.
Tak, w przyszłym roku będziemy obchodzili Międzynarodowy Rok Ochrony Roślin i na pewno będziemy starali się jeszcze więcej jakby opowiedzieć o działalności naszej inspekcji i tym wszystkim, czym się zajmujemy, bo jest to bardzo ważne, bo jest to bardzo blisko nas.
Pani Agnieszka Górska, dyrektor Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Katowicach, dawała dziś radę każdemu. Pięknie dziękuję i do usłyszenia, i do zobaczenia, mam nadzieję.
Również Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Radio Katowice.